Pamiętacie czasy pierwszych komórek i Windowsów? Nasza firma pamięta je bardzo dobrze. To wtedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku powstał doktor Q edi. W tym samym roku kupiliśmy licencję na oprogramowanie edi. Kontakt zdalny był wówczas utrudniony, a informacje nie zawsze były na wyciągnięcie ręki. Wokół nas zachodziło wiele zmian. W kraju powstawały kolejne sieci handlowe. Polska przyłączyła się do NATO, a nasza firma wciąż się rozwijała. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy premierę miał Matrix, zmieniliśmy nazwę na Edison i dołączyliśmy do wielkiej sieci. Nie przejął nas jednak agent Smith. Staliśmy się częścią Procom Internet, do którego należała między innymi Wirtualna Polska i Stopklatka. W nowe milenium weszliśmy odmienieni. Przełomem w Polsce okazał się ogólnodostępny szybki internet, który połączył nas na niespotykaną dotąd skalę. To znacznie ułatwiło wszystkim pracę. Po przyłączeniu się naszego kraju do Unii Europejskiej otworzyły się dla wielu firm nowe możliwości. W szybkim tempie rozwijała się też technologia. Zmiany w Polsce przyspieszyły ogólnie, od kiedy w dwa tysiące siódmym roku weszliśmy do strefy Schengen. Komputery sprzed dziesięciu lat już wtedy były wspomnieniem. Zastąpiły je nowoczesne laptopy, Kindle, smartfony i iPady. Kolejnym krokiem milowym w historii Edisona było przejęcie firmy w dwa tysiące jedenastym przez Powszechne Towarzystwo Inwestycyjne S A. Już rok później zadebiutowaliśmy na giełdzie New Connect i podpisaliśmy kolejną rozszerzoną umowę z Castoramą. To był dla nas dobry czas. Przeszliśmy sporą metamorfozę, między innymi przenosząc i unowocześniając biuro. Ostatnie lata były intensywne. Nie zwalnialiśmy jednak tempa. To my je nadawaliśmy. W dwa tysiące osiemnastym roku kupiliśmy nowe oprogramowanie od OpenText oraz wygraliśmy przetarg na platformę elektronicznego fakturowania. A już rok później, w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, dołączyliśmy do międzynarodowej grupy Editel. To był nasz czas. Rozwój Edisona widać zresztą po ciągle rosnących przychodach firmy, odpornych na nie zawsze sprzyjające okoliczności. Przez ostatnie dwadzieścia pięć lat zmieniło się tak wiele. Sprostaliśmy jako firma wielu wyzwaniom po drodze. Nie udałoby się to bez niezawodnego zespołu. To dzięki niemu Edison jest stale obecny w branży. Już dwadzieścia pięć lat.